Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Tydzień z pogodą, jak widać, no, ponurą, listopadową, mroczną. Taka trochę, no, bardzo klasyczna, można powiedzieć, sytuacja co roku, gdzie tworzą się wyże, zgniłe, wilgotne. No i ta pogoda jest taka na swój sposób trochę depresyjna, ale no mój Boże, każda pogoda ma swój jakiś urok i każdy czas w naturze też ma jakieś swoje, no można powiedzieć, barwy, które też pozwalają nam w tym kole czasu, w kole przemierzania planet po niebie, wędrówki Słońca odczuwać pewnego rodzaju zmiany też natury i energii. To jest bardzo ciekawe, fascynujące, na swój sposób piękne. Są ludzie, którzy uwielbiają taką pogodę i to też jest najbardziej zastanawiające. Co w tym tygodniu ciekawego słychać? Sporo się będzie działo, nawet bardzo ważnych rzeczy. Dziś w poniedziałek Merkury w opozycji z Jowiszem. Obie planety w jakiś sposób sterują procesami umysłowymi, intelektualnymi, komunikacyjnymi. Merkury bardziej w kategorii informacji, podstawowych informacji. Jowisz związany jest z wiedzą, z mądrością, z syntezą informacji w rozumieniu bardziej naukowym, akademickim. One się znajdą naprzeciwko siebie. Generalnie na co dzień traktowalibyśmy ten aspekt jako nieharmonijny, no bo opozycje nie są harmonijne. Natomiast z tymi planetami jest tak, że tego typu aspekty mogą mieć nawet pozytywne konsekwencje, bo bardzo stymulują procesy umysłowe, czyli bardzo ten umysł staje się aktywny, dużo się dzieje w tej naszej głowie, więc całkiem jest możliwe, że nawet da się z tego zdarzenia, z tego napięcia wytworzyć pewnego rodzaju bardzo taki twórczy proces. Więc warto usilnie dzisiaj intensywnie pracować nad jakimiś projektami, przedsięwzięciami intelektualnymi, różnymi koncepcjami, bo mogą one być bardzo takie rozwojowe. We wtorek Słońce znajdzie się w trygonie z Neptunem. Aspekt harmonizujący duszę, w końcu Neptun w astrologii kojarzy się ze znieczuleniem, z odprężeniem, uspokojeniem, wyciszeniem, uzdrowieniem duszy. No i ten aspekt w pewnym sensie takie może przynieść nam nastroje, pozytywne nastroje oczywiście, bo przecież to pora roku, w której te psychiczne nasze różne stany są nie najlepsze. Są ludzie, którzy przechodzą bardzo mocną sezonową depresję, jakieś takie mają zjazdy nastroju, więc taki aspekt jest bardzo miły, bardzo fajny, bardzo pozytywny i pozwala odbudowywać takie poczucie bezpieczeństwa, równowagi, odzyskiwać harmonię wewnętrzną, psychiczną. Więc to może mieć takie też bardzo łagodzące skutki. Oczywiście też bardzo może być twórczym aspektem w kontekście twórczości artystycznej, literackiej, muzycznej. Czyli ci wszyscy, którzy pracują w jakimś tam wymiarem wyobraźni, intuicji, duchowości, będą mieli bardzo ładny dzień. No i czeka nas cholernie ważne zdarzenie. To jest coś, co wybiega poza nasze takie bieżące opowieści, bo w tym dniu już na stałe, już na 20 lat w znak wodnika wkracza Pluton i to już na stałe, bo on już zaczął wkraczać, pierwszy raz wkroczył tam w 2023. Cofnął się potem do Koziorożca. Potem znowu wszedł na chwilę do wodnika, znowu się cofnął. No i teraz już na stałe, już na dłużej w tymże wodniku pozostanie. Czyli ta obecność tej energii Plutona, jej transformacyjnej, ekstremalnej, głębokiej, niszczącej, ale też uzdrawiającej energii w tym wodniku pozostanie. Oczywiście dużo tekstów na ten temat napisano, artykułów, sam dużo o tym mówiłem, więc wróćcie, poszukajcie sobie jakichś tam wykładów, tekstów, więc może być to ciekawe, pasjonujące na pewno. We czwartek Słońce wkracza w znak Strzelca. No to jest właśnie ten moment, kiedy to kończy się ta faza tej jesieni smutnej. Oczywiście czasem też bywa jeszcze niezbyt wesoło. Wcale niekoniecznie jest tak, że teraz już będzie bardzo miło wyłącznie. Słońce w Strzelcu, w znaku ognistym. Taki ogień właśnie tak zwany niebieski, taki ogień oświecenia Strzelca. Słońce wchodzi sobie o 20:56 i w tym dniu jednocześnie znajdzie się w sekstylu z Plutonem. Czyli taka harmonijna, można powiedzieć, relacja uzdrowicielska, energetyzująca, lecząca, uzdrawiająca duszę, ciało, umysł. Pluton może też działać bardzo pozytywnie, też może przynosić pewne pozytywne energie i tutaj właśnie mamy taki przykład. Czyli na pewno nasze jakieś tam doświadczenia wewnętrzne, osobiste, takie poczucie odrodzenia też może być. No, zaczynają już reklamy świąteczne się pojawiać. Ktoś się z tego powodu irytuje, ale <laughs> też inni traktują to jako coś takiego innego już niż tylko taki ten ponury świąteczno, taki ponury właśnie listopadowy czas. Więc no niektórzy mogą mieć z tego powodu sporo radości. W piątek zaś Wenus znajdzie się w sekstylu z Saturnem. Wenus nie lubi Saturna, jak wiemy. Wenus jest odpowiedzialna za przyjemność, zabawę, miłość, seks, rozrywkę, a Saturn jest trudny, twardy, wymagający, sztywny, zadaniowy. No ale to jest aspekt harmonijny. Więc może być tak, że Wenus wejdzie w ten aspekt przewidywalności. Mówi się w miłości, że jest agape, jest miłość bezwarunkowa, czyli eros, miłość seksualna, ale jest też praksis, czyli miłość taka odpowiedzialna, można powiedzieć, za taka rozsądna.
Więc rozważna i romantyczna, to jest właśnie rozważna. Wenus w sekstylu z Saturnem, czyli taka nastawiona na pewną przewidywalność, pewną potrzebę bezpieczeństwa, pewną potrzebę stabilizacji. To jest takie bardzo też w miłości ważne i piękne. Już w sprzedaży jest astrokalendarium na rok 2025 mojego autorstwa. Wyjątkowe. To jest wyjątkowa pozycja. Ci, którzy lubią kalendarze astrologiczne, na pewno będą zaskoczeni, ale myślę, że pozytywnie, bo to jest coś absolutnie wyjątkowego w rozumieniu tak, jak się pracuje z astrologią, jak można pracować i do tego właśnie odwołuję się w tym swojej produkcji mojego autorstwa. Każdy dzień, opis zdarzeń na każdy dzień i takie trochę zadania, astrocoaching dnia. Także zapraszam serdecznie. Pytacie o horoskop na 2025, niebieską książeczkę. 18 listopada rusza przedsprzedaż. Fizycznie będziemy wysyłać horoskopy po 4 grudnia. Natomiast rusza przedsprzedaż. Ci, którzy teraz zakupią sobie go, tenże horoskop w pierwszej kolejności dostaną, wysłany zostanie do Was jak najbardziej. Także zapraszam serdecznie. Wiem, że to jest zawsze ciekawy temat, co się zdarzy, co ciekawego się zdarzy. Oj, będzie <laughs> się działo, że zacytuję klasyka, że tak się trochę zażartuję, ale naprawdę rok się szykuje. Wow, niesamowity. Niesamowity rok, niesamowite rzeczy dziać się będą na niebie. To będą bardzo mocne procesy, bardzo ważne, bardzo ciekawe, fascynujące na swój sposób, ale i też bardzo takie niosące pewną nadzieję. Wbrew pozorom niektórzy trochę są przerażeni różnymi rzeczami, które się dzieją w polityce, w świecie. Wcale nie. To nie będzie tak, jak myślicie do końca. To jest właśnie w tym pewna optymistyczna jakby nadzieja. 29 listopada wieczór wróżb andrzejkowych. Zapraszam, taki fajny warsztat, gdzie trenujemy różne techniki wróżebne, różne, czyli karty tarota, anielskie, runy, cokolwiek tam macie, może się przydać. Bardzo fajna okazja do tego, żeby się podzielić tym, co się robicie, jak pracujecie, co możecie sobie powiedzieć fajnego, ciekawego. Fantastyczna zabawa, fantastyczny trening. W związku z tym przygotowaliśmy dla Was specjalną ofertę. Kurs wideo w sklepie internetowym na solarius.pl. Tarot magiczny. Przeceniony zostanie o 60% do końca miesiąca. W cenie zaledwie 360 zł. Zaledwie. 20 godzin, słuchajcie, 20 godzin opowieści o tarocie. O tym wszystkim, czym tarot jest, jak działa, co robi, czego możemy się dowiedzieć z tych kart. Słuchajcie, no myślę, że Naprawdę jest to propozycja super. Tym bardziej, że ja tarotem zajmuję się bardzo długo i badam jego mity, historię, znaczenie, symbolikę, więc zapraszam Was serdecznie. To będzie naprawdę fantastyczna, fantastyczna kawał fantastycznego oglądania i wiedzy, i ciekawostek związanych z tarotem, z jego historią, symboliką, znaczeniem, przełożeniem na różne ciekawe procesy, zjawiska psychologiczne, społeczne, historyczne, mitologiczne. Wow, dużo tego jest. Naprawdę okazja świetna. Tylko do końca listopada, właśnie w związku z tym warsztatem Tarot Magiczny. Zapraszam serdecznie, to będzie dla Was bardzo fajna, ciekawa, że tak powiem, propozycja. Więc ci wszyscy, którzy lubią temat wróżb, przepowiedni, mogą się wielu rzeczy dowiedzieć, fajnych, ciekawych, interesujących. Zapraszam Was serdecznie. I zapraszam oczywiście w sobotę, jak zwykle, na astrologiczny komentarz tygodnia. Będę nawiązywał trochę do różnych tych rzeczy, które się teraz dzieją, a my się zawsze widzimy w poniedziałki o 7. Dziękuję serdecznie, zapraszam za tydzień.